Witam, jestem ozi567 i to jest już drugi odcinek tej serii. Wiem, że bardzo długo nie było tej serii. Za to przepraszam, ale niedługo będzie kolejny odcinek. Dlaczego nie było tak dużo odcinków? Po pierwsze mi się nie chciało. Czekajcie, wyłączę parę programów, które mi nie są potrzebne. Okej. Czyli to... No. Nie wiem, czemu mi tak brakuje, ale okej. Widzicie, mam bardzo dużo rzeczy. Tak sam zrobiłem. Pokażę wam jeszcze, co mam. Nawet zapomniałem, co mi się tutaj A, żelazo. No, parę rzeczy. Okej. Dzisiaj będziemy robić troszeczkę, bo pokopiemy. 57 to zagramy tak do no, około chyba 15. Czekaj, nie wiem skąd mi tak bardzo przylagowały. Dobra. Czy mi to potrzebne? To nie, to nie, to nie, nie. To tak, to tak, to tak, tak, tak. To nie. Okej. Okej. Mam nadzieję, że coś ciekawego znajdę. Będę chciał zrobić taką budowlę, tą wieżę, co robiłem na odcinku z multiplayer. O taką mi właśnie chodzi. I ja tu będę zbierał. To jest taki jeden z krótszych filmików. Ale okej. Chyba jutro albo pojutrze będzie taki jeden z... Jutro raczej będzie taki jeden z dłuższych odcinków. A i skończysz.
Ja jestem ozi567 i żegnam się z wami. To by było na tyle. W następnym odcinku będę budował budowlę, tą, którą sobie zaplanowałem. Co jestem ozi567, powtarzam to i żegnam się z wami. Cześć!